Hejka, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj mamy trzeciego grudnia, wtorek, no i rozpoczynamy kolejnego vlogmasa. Ja zaraz idę do szkoły, w sumie no nie do końca zaraz, bo dzisiaj zaczynam trochę później, ale stwierdziłam, że wcześniej wstanę i coś dla Was nagram. Piszę dzisiaj kartkówkę z biologii, o której Wam mówiłam i mam nadzieję, że nic mi się tutaj nie pomyli, bo ten pierwszy temat, on jest ok, ogarniam go, ale tutaj jest dużo tych wszystkich jakichś enzymów, takich skomplikowanych nazw i zauważyłam, że no, większość tych rzeczy jest taka sama, tyle że no, są inne nazwy tych enzymów, inne enzymy i boję się, że to mi się pomyli. Często się mnie pytacie o materiał z biologii rozszerzonej w trzeciej klasie i głównie pytają o to osoby, które chodzą do drugiej klasy, czyli które przerabiają te wszystkie okropne roślinki. I głównie się pytacie, czy to prawda, że materiał w trzeciej klasie jest łatwiejszy. I powiem Wam, że ja zauważyłam, że u mnie tak jest, że faktycznie ta trzecia klasa idzie lepiej, bo no po prostu materiał jest przyjemniejszy, uczycie się o człowieku i moim zdaniem jest to ciekawsze niż te wszystkie roślinki. Mnie na przykład za bardzo one nie interesowały, a były bardzo skomplikowane, te wszystkie cykle rozwojowe, no nie do końca. Nauczyciele ogólnie też mówią, że jeśli chodzi o liceum, to najtrudniejsza jest druga klasa. I jeśli chodzi o biologię, to na pewno się zgodzę, ale inne przedmioty? Czy ja wiem? Możecie wy dać znać, co o tym sądzicie. Wyjęłam z wrażenia podręcznik do drugiej klasy z tej biologii i jak widzicie, stan oczywiście prawie jak nowy. I no, jak patrzyłam na te tematy, to nie są one fajne, naprawdę nie wspominam ich dobrze. Lepszy jest faktycznie ten człowiek, a już jestem na chyba trzecim czy tam czwartym dziale, więc powiedzmy, że wiem, o czym mówię. Pokazywałam Wam wczoraj paczkę z kalendarzem i w końcu ją odpakowałam, więc pokażę Wam dokładniej te rzeczy. No i tak się prezentuje sam kalendarz, jeszcze Wam go tutaj Otworzę, mniej więcej tak on wygląda. Bardzo ładnie pachnie ten kalendarz, ale nie wiem czemu prawie wszystkie okienka są tak w połowie wyotwierane, że no są te drzwiczki, drzwiczki tak uchylone. Obstawiam, że to pewnie wina transportu, ale dociskałam je, żeby tam nic nie zobaczyć, więc będzie dobrze. W paczce też miałam taką świeczkę i jej Wam nie pokazałam i jest to magiczny las i ona faktycznie pachnie jak taki las, ale ten zapach jest taki intensywny i myślę, że nie każdemu może się on spodobać, ale dla mnie na przykład jest spoko. Także to na tyle, jeśli chodzi o tą paczkę i może teraz od razu sobie otworzymy te kalendarze adwentowe. Zacznijmy sobie od tego kalendarza z Ferrero i trójkę mamy tutaj i w środku mamy tą czekoladkę. Oczywiście przy okazji rozwalę pół kalendarza. O, taką czekoladkę mamy, więc bardzo fajnie. Trójka od Mixit prezentuje się w ten sposób i w środku mamy, oj, tutaj będę miała problem z wyjęciem tego. No mega fajne, estetyczne, ale mamy coś z truskawkami. Mamy takie suszone truskawki, więc bardzo fajnie, ja je lubię. I z tego co pamiętam, to chyba w tamtym roku też było coś podobnego. Kalendarz od Bibio i trójka jest dosyć duża. Jest też po tej części z kosmetykami, więc jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie. I co to jest? Wzmacniająca odżywka do włosów. Przecież ja tego nie wyjmę. Tak to się prezentuje. Odżywka do włosów na pewno się przyda. Wzmacniająca też myślę, że się przyda, bo ostatnio moje włosy no nie są w najlepszym stanie, ale chyba każdy wie dlaczego. Otworzymy sobie te zaległe okienka w kalendarzu ze świeczkami i jak coś, to ja tego nie otwierałam. Po prostu cały ten kalendarz tak wygląda, ale jedynka jest tutaj i jest dosyć spora. I mamy zapałki. Aha. Myślę, że raczej one mi się nie przydadzą, bo mam zapalniczkę i bardziej z niej korzystam, ale okej. Dwójkę mamy tutaj i jest ona już mniejsza i w środku mamy... Jest to świeczka o zapachu kremu waniliowego, więc myślę, że to będzie bardzo ładne. No i trójkę mamy tutaj, a w środku jest taki tea light. Czy on też jest zapachowy, czy nie? Dobra, jest zapachowy, już zdążyłam sprawdzić. I tak, to były już wszystkie okienka. Zapomniałam o tym kalendarzu z herbatkami, ale już tutaj nadrabiamy i czy to... Nie, to jest siódemka. No to fajnie. Dogrzebałam się do trójki i mamy taki smak. A więc to byłoby na tyle, jeśli chodzi o kalendarze adwentowe. Ja zaraz jadę do szkoły, mogę Wam pokazać mój dzisiejszy outfit, czyli taki sweterek z paczki, no i do tego spodnie. I pod to dochodzi jeszcze gorset, więc tak.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, Making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
Wróciłam już ze szkoły i napisałam tą kartkówkę z biologii, była spoko, więc myślę, że będzie dobrze. I teraz muszę przepisać lekcję, to na pewno, i nie wiem, czy coś jeszcze. Muszę się pouczyć, bo mam kartkówkę, więc to będzie raczej na tyle, więc nie mam jakoś dużo do zrobienia. Spoko. Ledwo się wyrobiłam z dodaniem tego vlogmasa z drugiego grudnia, ale go dodałam. Co prawda trzy minuty po czasie, ale dodałam, bo tak, vlogmasy najprawdopodobniej będą się pojawiać o szesnastej trzydzieści i no, dzisiaj dodałam o szesnastej trzydzieści trzy. Chwilę się do Was nie odzywałam, ale to dlatego, że chciałam sobie poogarniać wszystkie rzeczy, jeśli chodzi o szkołę, bo jutro między innymi piszę kartkówkę z niemieckiego i to jest ostatnia kartkówka w tym tygodniu, bo ani w czwartek, ani w piątek nic nie mam, więc to jest podejrzane, ale bardzo się z tego powodu cieszę. No i też musiałam zrobić zadanie z P P, mieliśmy napisać list motywacyjny i C V i termin oddania mam na czwartek. Tak, na czwartek, a to zadanie było zadane z trzy tygodnie temu, więc oczywiście zrobiłam to od razu, wcale nie tak, że przed chwilą to skończyłam, ale oddam w terminie, zrobiłam, zrobiłam, jest super. I zaraz idę się myć, zrobię sobie skincare, maseczkę, bo jakoś tak naszła mnie ochota na coś takiego.